W pewnym spokojnym miasteczku otwarto nowy szpital. Nowoczesny, sterylny, pełen komputerów, kamer, czujników. I tylko jeden mały problem. Zatrudniono tam Jasia jako asystenta lekarza. Pierwszego dnia Jasiu dumnie wkroczył w fartuchu i zapytał doktora.
Szefie, co mam robić?
Nic trudnego. Po prostu nie pomyl pacjentów. To był jego pierwszy błąd. Na oddziale chirurgicznym Jasiu odczytał kartkę.
Kowalski, wyrostek robaczkowy.
Zabrał pacjenta, przygotował, a po godzinie operacji lekarz spojrzał w kartę i krzyknął. To nie Kowalski, to Nowak!
Ale proszę pana, uśmiechnął się Jasiu. Operacja się udała.
Lekarz złapał się za głowę. Tak, tylko że Nowak przyszedł na prześwietlenie zęba. Następnego dnia Jasiu miał lepszy humor. Do gabinetu weszła kobieta w czerwonej sukni.
Panie doktorze, mój mąż mówi, że jestem za gorąca.
Jasiu odrzekł z powagą.
To nie problem, tu w szpitalu mamy chłodnie.
Kiedy kobieta zemdlała, Jasiu westchnął.
Ludzie dziś tacy delikatni.
Po południu do rejestracji przyszedł mężczyzna i spytał, czy przyjmują tu dawców organów? Jasiu się zamyślił.
A jak pan chce dać? Z własnej woli czy z niespodzianki?
Pacjent uciekł. A Jasiu zanotował. Kolejny przypadek alergii na poczucie humoru. Wieczorem szpital odwiedził ksiądz, by udzielić ostatniego namaszczenia starszemu pacjentowi. Kiedy Jasiu otworzył drzwi, starszy pan usiadł nagle i powiedział.
Spoczywam w pokoju.
Jasiu spojrzał na niego i mruknął.
To dobrze, ale proszę nie zajmować łóżka całego oddziału.
Na koniec dnia pielęgniarka spytała.
Jasiu, czy zrobiłeś coś pożytecznego?
Oczywiście!
Powiedział dumnie.
Zaktualizowałem listę pacjentów.
Ale to nie ta lista. To była lista dawców organów.
Chwilę później rozległ się głos z głośników. Dzień dawcy organów. Dziękujemy wszystkim za udział. Cały szpital zamarł. Jasiu tylko wzruszył ramionami.
No co, przynajmniej coś się dzieje.
Następnego ranka lekarz wezwał Jasia do gabinetu. Jasiu, czy ty wiesz, że po twoim dyżurze pacjenci zaczęli wychodzić z kostnicy?
Wiem, szefie.
Mówią, że było za zimno. Wieczorem, wracając do domu, Jasiu przystanął przy cmentarzu. Popatrzył na nagrobki i mruknął.
Ty to masz dobrze. Zero rachunków, zero stresu, zero szefa.
Z pobliskiego grobu dobiegł głos. Spokojnie, młody. Jak się postarasz, też tak będziesz miał? Jasiu spojrzał w kamerę i uśmiechnął się.
A widzicie?
W tym zawodzie naprawdę można dojść do spokoju ducha.